Dzień dobry, cześć. Czy lubisz odkrywać rodzinne tajemnice? Za murami pięknych domów skrywać się mogą różne historie. Nie zawsze są tak piękne jak rezydencje, w których się rozgrywają. Ten wstęp przybliża nas do powieści Liane Moriarty. Ona właśnie wyspecjalizowała się w opowieściach, które odsłaniają rodzinne tajemnice. O samej pisarce zrobiło się głośno w związku z ekranizacją jej Wielkich Kłamstewek. Być może widzieliście ten świetny serial. Sama zachwyciłam się tą historią i doskonałą ścieżką dźwiękową. W ubiegłym roku miałam też okazję poznać Sekret mojego męża Liane Moriarty. Dlatego wiadomość o premierze powieści Niedaleko pada jabłko bardzo mnie ucieszyła. Jak tylko zaczęłam czytać tę historię, odkryłam, że tak szybko się od niej nie oderwę. Zacznę jednak od głównych bohaterów. Są nimi Delaneyowie, rodzina, w skład której wchodzi sześć osób. Para małżeńska z wieloletnim stażem, czyli Joy i Stan, oraz czworo ich dorosłych dzieci. Starsi Delaneyowie prowadzili przez lata szkółkę tenisową. Jednak niedawno ją sprzedali. Mogą odejść na zasłużoną, spokojną emeryturę i w pełni cieszyć się wolnym czasem. Para nadal prowadzi aktywny tryb życia. Wkrótce doczekają się siedemdziesiątego roku życia, ale wciąż są niepokonani w debla na korcie, wśród ludzi w podobnym wieku. Pewnego dnia sielankę burzy zniknięcie Joy. Jej najbliżsi po kilku dniach nieobecności matki zgłaszają zaginięcie. Podejrzenia padają na Stana. Czy miał motyw, by zabić swoją żonę? Rodzeństwo Amy, Logan, Troy i Brooke martwią się o swoją matkę. Prowadzą swojego rodzaju śledztwo. Chcą dowiedzieć się, co mogło stać się z Joy. Wysłuchujemy ich rozmów i odkrywamy, że zastanawiają się, co mogą powiedzieć policji. Dlaczego nie chcą się podzielić z wszystkimi informacjami, jakie mają? Otrzymali dziwną wiadomość od matki, ale telefon został znaleziony w domu. Szybko odkrywamy, że w tej rodzinie nie wszystko jest tak idealnie, jak wyglądało to z zewnątrz. Liane Moriarty prowadzi narrację w taki sposób, byśmy mogli poznać różne perspektywy. Narracja pozwala obejrzeć tę rodzinę z kilku stron. Dzięki temu odkrywamy choćby, jak widzą ich ludzie z sąsiedztwa. Podczas lektury książki Niedaleko pada jabłko prześledzimy dwie perspektywy czasowe i poznajemy dokładniej kilku bohaterów. Odkrywamy, co wydarzyło się rok wcześniej i zastanawiamy się, jakie ma to powiązanie z tym, co dzieje się w teraźniejszości. Te opowieści przeplatają się ze sobą, a czytelnik po chwili odkrywa, że uważnie, w pełnym napięciu śledzi tok narracji. Przez całą opowieść zastanawiamy się, kto i z jakiego powodu byłby zdolny do tego, by skrzywdzić Joy.
Tenis ziemny w Australii od dawna jest ważną dyscypliną sportową. Od jakiegoś czasu i u nas okazuje się istotny. Delaneyowie, jako rodzina prowadząca szkółkę tenisową, świetnie się wpisują w sukcesy Igi Świątek. Tu widzimy kulisy tenisa ziemnego. To, co musi zrobić przyszła gwiazda, by odnieść sukces. Jednak rodzina Delaneyów nigdy nie zaszła tak daleko, jak nasza polska tenisistka. Tylko jeden z ich podopiecznych stał się słynnym sportowcem, ale z jakiegoś powodu opisywana przez Liane Moriarty rodzina za nim nie przepada. Co takiego zrobił ów tenisista, że Delaneyowie unikają wypowiedzenia na głos imienia tego człowieka? Liczne retrospekcje oraz bieżąca akcja odpowiedzą z czasem na to pytanie. Z kolei taki sposób prowadzenia narracji za każdym razem wnosi coś nowego do historii. Wpada kolejny kamyczek, który burzy zbudowany do tej pory idealny obraz rodziny i wprowadza nowe podejrzenia w sprawie zniknięcia Joy. Dziwne zachowanie męża kreśli rysy na tym idealnym małżeństwie z półwiecznym stażem. Podejrzenia coraz mocniej wskazują na Stana, który z jakiegoś powodu niewiele mówi o sobie. Liane Moriarty po raz kolejny udowodniła, że jest świetną pisarką. Taką, która potrafi budować napięcie. Choć Niedaleko pada jabłko liczy prawie sześćset stron, to do samego finału jesteśmy trzymani w niepewności. Nie wiemy, co tak naprawdę się wydarzyło. Na dodatek wciąż musimy zmieniać swoje przekonania na temat winnego. W toku akcji pojawia się wiele podejrzeń, przypuszczeń, a z czasem uświadamiamy sobie, że tak naprawdę prócz wątków kryminalnych mieliśmy okazję poznać ciekawą opowieść rodzinną. Śledzimy historię sześciorga członków rodziny Delaneyów, poznajemy ich losy, dowiadujemy się, jakimi są ludźmi. Te wątki obyczajowe oraz psychologiczne okazały się przekonujące. Spodobało mi się tło, w jakim została osadzona opowieść, a przecież niewiele, niewiele wiedziałam o współczesnej Australii. Dzięki powieści Moriarty poznałam historię o ludziach i ich wzajemnych relacjach, tłumionych żalach, smutkach i radościach. A sama intryga wciągnęła mnie do reszty. Liane Moriarty udowodniła, że świetnie kreuje historię. Mnie jako czytelniczce poznawało się z przyjemnością fabułę Niedaleko pada jabłko. Myślę, że większość osób, które sięgnie po książkę, nie będzie potrafiło się od niej oderwać. Dziękuję za obejrzenie recenzji. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. Trzymaj się. Cześć!